W dzisiejszym odcinku.
Did you see the size of that thing?
Co jest?
You wanted to join.
Co jest? Czy my jesteśmy we Frostpunku? Czy tutaj jest tak jasno i zimno? Nie chcę bardzo schodzić z tej ścieżki. Um, nie mamy też za bardzo powiedziane, gdzie mamy iść, natomiast stąd słyszę jakąś e, świnię. Nie jestem pewien, czy dobrze słyszę. Nie wiem. Trochę jest to niepokojące. Ale z drugiej strony nic tu nie widzę. Dobra, a to gdzie prowadzi? Tu do góry. A co tu jest u góry? A, czyli, że tak powiem, w dwie strony mogliśmy iść, ale i tak byśmy znaleźli się w tym samym miejscu. No okej. Ale ten klasztor jest w ogóle olbrzymi. O, mogę sobie latarnię kliknąć pod F. I będzie tego. Niepokoją mnie te dźwięki, strasznie mnie te dźwięki niepokoją. Nie brzmią jak taka... O, siup. Jump. O!
No surprises there.
No ja jestem jednak trochę surprise, bo nie wiedziałem, że tu można faktycznie skoczyć. Jeszcze będę skakał, przepraszam.
For the sake of the prayers of all the saints, Lord Jesus Christ, our God, have mercy on us.
O co z tą świnią chodzi?
Tisha, I need to go to the other side. Georgie, pirate, be quiet.
The animals feel the unholiness.
They're just happy to see me. Tisha, I'm sorry.
The animals feel the unholiness.
I brought you some apples. Orlovka, your favorite. Tisha, I must hurry to the train.
Co jest nie tak z Indiką, że tak ludzie ją traktują?
<gasps> Oh, Tisha, what have you done? The steps are all wet. You'll slip and fall again.
Jeszcze wycierasz te schody, dziewczyno.
Don't worry, Tikhon, I understand. Forgive me, for Christ's sake.
Okej. I co mi to daje? Bo chyba powinienem stać na niej. No w teorii mogę spróbować dobiec, ale będzie to trochę na dziko. Już się tam w ogóle zawiesiła jeszcze. Mogę tu przeskoczyć? Nie. Więc trzeba zrobić to na bardzo dziko. Uaa! No dobra, to nie poszło po mojej myśli. Mm. Nie wiem, czy to też jest way to do it. Ach, okej. Chyba już rozumiem. To zawieszenie się tutaj w połowie to jest zrobione specjalnie. Zobaczcie. Dobra, to będzie teraz w drugą stronę. Zawiesi się i my w tym czasie pyk tutaj. Już nie wrócimy, co prawda. Ale po co nam wracać? Możemy sobie usiąść i popatrzeć na widoczki.
Trochę są przerażające te widoki, które wyglądają trochę jak tacy podglądacze gdzieś z boku. Tu między deseczkami. Gdzie jest na przykład ten? Ten wygląda, jakby był obok tratwy. A stamtąd w ogóle. No ciekawe. Komu chciało się to kopać w taki wąwóz? Dobrze wiedzieć, czy się lampa przydaje.
Damn, Tikhon has the key. Oh, what an imbecile.
No, ale możemy górą przejść.
Indika loved Tikhon. Imbecile was a medical diagnosis, so she was just using the word literally. In any <laughs> case, Tikhon couldn't hear her. Hypocrisy isn't really a virtue, is it?
Możemy już sobie wziąć lampę, zgasić. Eee... Gra daje nam opcję, żeby tu wejść, więc od razu z niej korzystam. Nie wiem jeszcze po co. Tutaj można było coś kliknąć. Dobra, to wygląda jak zjazd w dół. Natomiast czy my możemy się jeszcze dostać na przykład do góry w jakiś sposób tutaj? Ciągnąć się czy coś? Nie, nie wygląda na to. Okej. W górę, w dół. Bardzo powoli w górę.
It was as if the convent didn't want to let her go. Even though she knew there was no place closer to God, she yearned to leave it, at least for a short time.
Not true!
Oho.
As a disciple of the Lord, O just one, thou hast received the gospel as a martyr. Thou art never turned away as the brother of God. Thou hast boldness as a hierarch. Thou canst intercede. Do thou intercede with Christ God that he may save our souls. My soul is wasted with evil and is barren of good deeds.
She
A.
Like the man who fell among thieves and was wounded, so have I also fallen through my sins, and my soul is wounded. To whom shall I flee for healing, if not to thee, the compassionate Samaritan?
Mamy cały czas się modlić.
Pour on me, O Christ, thy great mercy. For as thou in thy deep wisdom hast had compassion on us, so also in these latter days hast thou made us anew by thy bloodshedding. As of old thou didst raise up the paralytic, O Lord God, by thy godlike care and might, raise up my soul, which is palsied by diverse sins and transgressions, and by unseemly deeds and acts, that save I may cry out, Glory to thy power, O compassionate Christ.
Nie wiem, czy mamy cały czas się modlić.
Now I have come unto thee, my Lord and God, a sinful and burdened one.
in the refectory, praying before entering her cell, before going to sleep, before having a meal, repenting what she had thought or heard, listening to the depressing sisters' choir, the dissonant change ringing, signing the cross, fasting, apologizing, pretending to be interested in the lives of the saints, apologizing, repenting, praying, apologizing, endless oaths, the black veils, apologizing, crying, apologizing, apologizing, apologizing.
Wow. Tego to się nie spodziewałem.
Indika hated Smaragda's tasteless cabbage soup, the smell of rotting old women that even incense could not cover. Half the sisters couldn't even read. Even if the abbess was literate, she surely didn't go out of her way to use that skill. Just like her personal hygiene, always at lunch, she would carefully clean the devil's work from her dentures with
I have hopelessly forgotten thy glory, O Father, and among sinners I have scattered the riches which thou gavest me.
Nie możemy tu się pomodlić, przejść na tą stronę, przestać się modlić.
And now I cry to thee as the prodigal.
smile at Sister Martha's toothless jokes, hated the fuming candles, the rotting potatoes, the never-ending
Because of thy boundless mercy and compassion, I dare to approach thee, O Christ. Receive me as thou didst the publican prodigal.
Świetne to jest.
yawn. Before entering the temple, after crying, after leaving the temple, after entering the refectory, praying before entering her cell, before going to sleep, before having a meal, repenting what she had thought or heard, listening to the depressing sisters' choir.
Uff. Już po. Składana ikona. Ześlij łaski na swój lud i obdarz nas spokojem. Weźmiemy. dwadzieścia punkcioszków. Okej. To było bardzo... Ciężko mi to opisać słowami. Coś, czego w ogóle się nie spodziewałem, że będzie coś takiego jak w Medium. Nie trać czasu na zbieranie punktów, to bez sensu. W ogóle Medium też musimy sobie ograć. Natomiast yy, takie jakby dwa światy, w które, w których możemy wchodzić w interakcję.
O, no nie spodziewałem się tego. Fajna jest też ta mechanika modlenia się, ale dopiero ją poznaliśmy, więc nie ma co zachwalać dnia przed zachodem słońca. Możliwe, że jeszcze się nam to zmieni, ale no zobaczymy, nie powinno. Czy my możemy się modlić zawsze? Nie. Tak. Możemy się przeżegnać. O! Boże, czemu się wystraszyłem tego?
Oh.
I'm sorry.
Jesus Christ, what, what, what are you doing here? You. The cloistress is here! Oh, what, what, what are you even?
Nun is fine.
The conventual is here!
The nun.
But listen, you're, you're lucky to bump into me. I, I, I keep missing and I, I'm, I'm no good at this. <laughs> Just go, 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 go.
What?
Get out of here.
Patrząc po jego okularach, to nie dziwię się.
What? Uh, who's there?
Oni stoją, oni wiszą, co tu się dzieje? Oj, jego przebiło to.
None indeed. You're lucky to bump into him. He's...
Not a great shot.
Yes.
Sorry, I can help if you let me.
I don't think it can be helped. His nobleness has decided to listen to the visitation one last time. So let him listen. Don't interrupt.
Oj.
Excuse me, what, what happened here?
Oh. Have you heard the joke about a crowbar in a train toilet? So there was this train with a bunch of convicts. They put a spring between two carriages while the train was moving. They tried to plan an escape, I guess.
How many died?
Mostly fugitives. Many of them were shot. Ever had to care for the sick?
Me, of course, we often have to.
Then come with us to the station. All the wounded are there.
Okej, będziemy ratować ludzkie życie.
Go, go! Ah!
Znaczy, teraz jeszcze swoje musimy uratować, z tego co widzę. Um, w tą stronę?
Czy to tonie? Tak, to tonie. No okej. Pomodlimy się. Za zmarłych. Dostaliśmy achievement nawet.
Well done, Doctor. He says the wounded are waiting at the station and then injects a corpse with morphine. Maybe out of respect for his dying wish, or for the size of his epaulets. What do you think?
Czyli to jest coś więcej niż nasz wewnętrzny nar- narrator. Skoro zaczęliśmy się przed nim modlić. Co tu się stało? Mam lampę, nie zawaham się jej użyć. Serio, musimy w takie miejsca wchodzić? Daj tą lampę. Co to jest? Dzień sądu ostatecznego. Indika wiedziała... A, przepraszam. Indika widziała wiele obrazów ukazujących, co czeka grzeszników w piekle, ale nie przypominała sobie, żeby kiedykolwiek widziała, co sprawiedliwi będą robić w niebie. Okej. Ładne cacuszko. Um, co dalej? Tutaj. Sprawdźmy sobie najpierw to piętro. Okej. Możemy się na to wspiąć, ale czy my chcemy się na to wspinać? Powiedziałbym, że tak. Natomiast jeszcze nie wiem, jak ruszyć to pianino. Tu nam się schody kończą. Tu mamy jakiś safe. No dobra, co możemy robić z safe'em? Możemy nim popychać.
Oj. Tak czułem. Tylko nie spodziewałem się, że safe tyle waży. No i idealnie. Wygląda jak dalsza droga, a ja nie chcę jeszcze iść dalej. Chciałem zobaczyć sobie jedną możliwą opcję, która chyba tutaj jest. Mianowicie, żeby... A, a możliwe, że i tutaj jest coś dodatkowego? Albo i nie. Albo i tak. Teraz już nie wiem. Dobra, sprawdzę sobie. Eee, chciałbym, chyba że to jest tak zrobione na zasadzie, że możemy i tu, i tu. Ale jeśli tak jest, to słabo, bo ja nie lubię takich rozwiązań. Ja lubię e, proste rzeczy. Jak ktoś mi powie, że w prawo, no to w prawo. Dobra, myślałem, że tutaj sobie doskoczymy, ale nie ma, nie ma takiej opcji. Dobra, to nam wystarczy. Czyli jednak dobrze, dobrze idziemy po, po pianinku. I chyba tutaj. Ja pragnę powiedzieć, że my tylko dostarczamy list, my nie robimy nic takiego, nie wiem, nie ratujemy świata czy coś, ale Indika na przykład twierdzi, że takie chodzenie jest warte listu. Co my tu mamy? Tutaj ktoś się modli.
Husband?
Husband?
I guess he was loved.
No.
Okej. Okay. To się pomodlimy. Tutaj możemy jeszcze zapalić jedną. I wydaje mi się, że tam jeszcze jedną. I słuchajcie, może będziemy mieli nowe odblokowanie.
Nice. E, no dobra, my chcemy poziom dziewiąty. Uuu. To wygląda ciekawie. E, nasz aktualny tysiąc sześćset trzydzieści jest nam potrzebny na kolejny. Nie wiem za bardzo, co to oznacza jeszcze, te, te e, punkty z-, przez nas zbierane. Natomiast skoro tak jest, to do czegoś się to na pewno przyda. E, chyba wszystko zapaliliśmy tutaj. Raz, dwa, trzy. Tam chyba jest jeszcze jeden. Do zapalenia. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie. No dobra. Trzy też nam będą wystarczyć. Um, tu jest jakiś domek, do którego mogliśmy wejść od drugiej strony, więc sobie to zróbmy. Co my tu mamy? Jakąś laleczkę. Ej, Jezus, nienawidzę takich lalek. Ta jeszcze jak siedzi. Jesus. Święta Paraskiewa. Paweł Siergiejewicz, ojciec Indyki, nazywał Paras-, Paraskiewę em, świętą dla panienek. Być może dlatego, że dziewczęta używały jej ikony do wróżenia, śpiewając: Paraskiewo, Paraskiewo, znajdź mi chłopca życzliwego. Panie, miej litość. Dobrze. Chodźmy w takim razie dalej. Naprawdę, że Indyka się nie boi chodzić po takich mostach i robię cudzysłów w powietrzu. Tutaj jest dalsza droga. Tutaj nie wejdziemy. Tutaj są krzaki. Em, tutaj jest jakieś miasteczko. Sprawdźmy najpierw sobie, co jest z tej strony. Tam bym chciał, ale chyba się tam nie dostanę. Tutaj coś mamy. Zabawka. No cóż. Okej. Dziwne, że nic nie możemy z tą zabawką zrobić. Chyba że będzie nam potrzebna później. Zobaczymy, zobaczymy. O Jezus, wiadra. Idziemy, bo po ostatnim odcinku już mi się nie chce wiader nosić. Co za dźwięki?
Stop! Lost your nerve, huh?
What do you stop me?
Since when do you obey me? Don't worry. Fear is a natural reaction, life-saving in most cases.
O cholera.
What is your goal? To help the girl or show what a hero you are?
To
Exactly. If you're trying to help, there's no chance.
calculating chances in a time like this. How low.
No w ogóle nie widział pewnie zamykających się drzwi.
Listen to her. Doesn't like getting abandoned in the middle of an act.
What?
What? Did you see the size of that thing?
Co jest?
You wanted to join.
Co jest?
Mm, not bad either.
Didn't have enough, you motherfucker. He's back at it again.
Dostał w potylicę.
Fuck you.
Czy on nie żyje? Po takim strzale w potylicę może być różnie.
On my way.
Okej.
Serwus, to znowu ja. Ten odcinek niestety dobiegł już końca, więc jeśli Ci się spodobał, to zostaw like pod odcinkiem. Serdecznie zapraszam do subskrypcji, żebyś drogi widzu wiedział, kiedy na kanale wyląduje nowy film. Obecnie na ekranie po lewej stronie możesz zobaczyć polecany dla Ciebie film, a po prawo poprzedni odcinek z tej serii. Do zobaczenia niebawem.